Niestety nie ma nikogo dzisiaj ze mną, bo wszystkich wypierdoliło do jakiegoś innego wymiaru. Więc będę musiał to wypić wszystko sam. O kurczę, Słodki Jerzy, cóż za niespodzianka.
Niespodzianka, indeed, nie spodziewałem się, że się tu nagle zjawię.
Super. Naj... Bardzo mi miło.
Tutaj takie o zero zero zero.
Słodki Jerzy, czy chciałbyś się napić nowości z firmy Somersby?
Jak najbardziej. You know me.
Wow. Mi się na przykład chce pić, bo jest bardzo gorąco, także ja bym po prostu zaczął. Czereśnia, jabłko. Twoim zdaniem cherry to jest czer- czereśnia czy wiśnia?
Cherry to czereśnia na pewno, bo cherry się rymuje. Nie jest już refreshingly crisp.
Nie. Jak to?
Usunęli. Teraz zapylają.
I zamiast Refreshingly Crisp to teraz jest jakiś kod Q R do e, chronienia pszczół. To pachnie, ale może, na pewno nie jak czereśnie, ani wiśnie.
Tak Tymbark, czereśnia, jabłko.
Coś takiego sztucznego, landrynki. Tu też trzeba im przyznać, że nie pachnie jak perfumy, a y, rzeczy wiśniowe często jak perfumy pachną. To może być syndrom pierwszego. To też jest spoko i mi smakuje. Albo jestem odwodniony już. Terminalnie.
Jest spoko.
Ja bym powiedział, że jest bardzo spoko.
Jest, jest spoko.
Taka wisienka lekko, lekko kwaskowata.
Ostatnio...
Jabłuszko. Przez to takie też zielone się wydaje. Jabłko zielone. Dobra, to jest mocny start i mi się to bardzo podoba. Yy, a zatem jest klub pustego fiuta. Chcę sobie zostawić miejsce jeszcze na podium, więc powiem, że osiem. Ale chętnie bym dał dziewięć, bo jak na Somersby to mi się, mi się smakuje.
Ostatnio chyba, ostatnio bo powiedziałem, że sobie chcę zostawić miejsce i dałem...
I nic nie miało więcej niż osiem.
Ja. Dam siedem temu.
Dam osiem. Powinien być maruniem, a jestem zwykłym cfelem.
Teraz. <laughs> Jesteś już, już nim jest. Stań się nim. <laughs> Się stać.
<laughs> Obelusie na Teutatesa. Stańże się Obelixem szybko. Bardzo dobre. Dziękuję.
Nie spodziewałem się, że coś o smaku czereśni jabłka będzie smaczne, a nawet było. A po kiwi truskawka już się spodziewam, że będzie smaczne.
To ja na przykład się spodziewałem, że będzie cherry apple dobre. A to może być różne, bo podobało mi się to, że czereśnia lekko kwaskowata.
Różne, ale zobaczymy.
A strawberry kiwi, tu się spodziewam, że będzie lekko smakowało piwem.
No, trochę sparkling, sparkling.
Trochę sparking. No, trochę taki pan Mietek. Ty no... Brudem. No kurwa, no babcią pachnie, no. Chociaż jak już tak się zanurzy się nos, to już mniej.
Tak, przyzwyczajcie się. It is, it is an acquired taste.
To babcia, babcia już wychodzi z, z tramwaja.
Acquired smell, yeah.
No ale jest to jednak... Yy, zapach jest poziom niżej.
To rzeczy. Smak dobry.
Hmm. Kompotowy?
Nie.
Jakby wziąć takie truskawki, takie już lekko podgnite, wsypać je do, tak, do muszynianki, potem je odcedzić.
Mm.
<laughs> to, to, tak to dla mnie smakuje trochę.
Czy, czy czuję kiwi w tym?
Kiwi? Powinno być kwaśne kiwi, a nigdy nie jest kwaśne. I teraz też nie jest. Jest to pijalne, aczkolwiek smakuje trochę jak piwo.
No, niestety.
E, no i nie jest jakoś za bardzo kiwi, a ta truskawka też jest taka w pamięci. No jak tam to było osiem, to to już bym dał tak z pięć nawet. Przez to piwo. Bo powinno się fajnie maskować, a nie robi tego.
No, no jest trochę gorsze. Ale nie aż tak dużo gorsze. Może sześć. Może pięć.
Nie. Ja bym dał pięć.
Następny.
<laughs> Mandarinę, a to nie jest nawet alkohol. Triki. Powalone triki fikołasy, a córka wyzdrowieje. To nawet nie jest piwo, tylko to jest jakiś drink zero procent. Bezalkoholowy napój piwny.
Tragedia.
Nie dość, że mandarynka, jak dla mnie, jako smak, jest taki bardzo zły smak.
O nie, jest całkiem spoko. To jest jak...
No, owoc mandarynka jest bardzo dobry, ale rzeczy mandarynkowe mają taki dziwny posmak.
Zaraz się przekonamy. W poprzednim odcinku te bezalkoholowe były trochę lepsze, ponieważ oszukują. Ale...
Ponieważ nie było tam piwa.
Tak, zobaczymy teraz.
No, to jest to. To jest to, czego bardzo nie lubię. Ten taki bardzo mocny zapach mandarynki. Ale nie mandarynki, tylko smaku mandarynki.
Ej, trochę galaretka taka, nie mandarynkowa, tylko nie ma takich.
A jest taki, taka ta, ta, tangerine. Taki bardzo nieprzyjemny zapach.
Nie wiem.
Jakby to miało być nie wiadomo jak gorzkie.
Będzie super, pa.
To będzie... E.
Dziwne. Yy.
Smakuje jak mandarynka.
Trochę jak ryba.
Smakuje jak mandarynka. Ale taka z, z tą białą, z tą białą częścią, z tą białą otoczką. Pachnie jak gówno. Smakuje jak mandarynka. Aczkolwiek to nadal nie jest przyjemny smak.
Siedem daję. <clears throat> Tyle samo co pierwszemu, ale ten oszukuje.
Cztery. Za to, że smakuje faktycznie jak mandarynka lekko. Za zapach daje niskie, za smak jest to smak akurate.
Skie.
W miarę, jak dla mnie. Czyli przyjemny.
Pachnie galaretka. Smakuje jak, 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 nie wiem, może jak mandarynka.
To nie mam zielonego pojęcia, o chuj tu chodziło, ale mamy teraz to. O, to jest malinowe.
Eee,
Malina to jest taki pomidor. Malina ja nie lubię dlatego, że z jakiegoś powodu syropy na kaszel w dzieciństwie były malinowe. I to w taki bardzo niefajny sposób. No wiadomo, syrop jakiego by smaku nie był, to będzie smakował jak syrop. E, no a to jeszcze było malinowe tak sztucznie i to tak a, zbrzydziło mi malinę na całe życie.
to przykre.
Jeżeli coś nie jest faktycznie z przecieru malinowego, no to to jest do kosza idzie dla mnie.
Mi malinę obrzydził jej smak.
Także to...
Jest taki se.
O kurczę.
Nie, to będzie, to będzie dwa.
Pachnie... To pachnie jak owoc maliny. To nie pachnie wcale jak smak maliny. Oj, oj. Chociaż...
To będzie dwa.
Jak się wczułem, to już troszeczkę zaczyna pachnieć. Nie jest źle. Mam oczekiwania wobec tego. Takie na sześć. Uwaga.
Jest trochę lepsze niż się spodziewałem. Cztery.
Jest takie leśno-owocowe. Mhm. Mało malinowe. Takie, nawet bym powiedział, że cranberry. Kurczę, bele. Czyżby to było siedem?
To jest malina i smoczy owoc.
A czujesz smoczy owoc?
Czuję coś, to nie jest maliną.
Jak smakuje smoczy owoc? Nigdy nie wiem, bo zawsze jest sparowany z...
Tak, ciężko powiedzieć.
z jakimiś... Hmm, ja to bym się teraz napił, na przykład. Czegoś takiego.
Tego właśnie.
<laughs> Yeah. Black Currant.
Czy to jest to zwane chassis?
To jest tak zwane chassis, takie od Audi na przykład.
Yes.
Yeah, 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 that's the one, that's the one. To jest actually y, ten mój właśnie ulubiony smak. Ale dodatkowo ma lime, limonkę.
Oh.
To może być super dobre. Szczególnie, że y, Black Currant. Teraz się będę mylił. Zgaslightowałeś mnie. Z, Black Currant z założenia, jak dla mnie, kwaśne powinno być. You like it?
Yeah.
Popraw sobie fryzurę.
Yeah, I can tell.
Mm, ja wezmę więcej, ufam tobie. Dawaj mi, ja, ja bym tu chciał dziesięć dać, ale może... Liść, a takie liściowe, dobre, jak takie cukierki na gardło, takie black curantowe.
No, jest to liściowe.
Bardzo fajny zapach. Wola Boga!
Jak krzak.
Jak zajebiście. To musi być dziesięć. Jak to nie będzie dziesięć, to ja... Nie wiem. Nigdy więcej Somersby. Zresztą to jest ostatnie, zaraz koniec odcinka i, i chuj. Dawaj. Chcę, chcę dziesięć, chociaż jedno. Mm. Mm. O, jest kwaśne. Jest dobre. Jakbym mógł mieć jedną uwagę do tego, bo tylko jedną mam. Może ty też wyczujesz. Ty się najpierw wypowiedz, o.
Mm.
Smakuje jak coś bez cukru trochę.
To jest moja jedyna uwaga. Powinno być słodsze. Szczególnie y, tobie to powinno przeszkadzać. A jest słodki Jerzy.
Co, troszkę. Jakoś nie odstaje bardziej, bardzo od innych smaków, mam wrażenie. Może dlatego, że nie jest to mój ulubiony owoc.
Jest. A mój wręcz przeciwnie. Mój ulubiony smak owocu. Mam ocenę.
Wącham cały czas, teraz pachnie jakoś lepiej. Siedem.
dziesięć. <laughs> I na koniec, na koniec Sommersby. Udało się w portfolio znaleźć coś, co jest dobre.
Ale nie jest alkoholowe, więc się nie liczy. Proszę przywrócić tamto pierwsze.
Przywracamy pierwsze. Cherry Apple.
Teraz zasmakowaliśmy różnych rzeczy. Niektórzy nawet dziesiątki, więc różnie może być.
Musisz swoją dziesiątkę też znaleźć.
Że nie wśród somerków.
Co tam mi powiesz?
Nagle jest okropne.
Tak. Mm, nie.
Gorsze jest niż było.
Gorsze niż tamto.
Spada do sześciu.
A dla mnie w ogóle. Czuję nadal ten sam smak, co wtedy. Mniej słodkie, ale to wiadomo. Mogę też kabanosa? No patrz, no to. Now it's red. Kinda crazy.
No to masz coś jeszcze dzisiaj przygotowane?
Um, no ja bym na przykład mm, skończył.
Nie, kreatura! Szusz! Wracaj do swojego garażu!
Ty.